Archanioł Boży Gabriel posłan do Panny Maryi z majestatu Trójcy Świętej, tak sprawował poselstwo k niej. Zdrowaś Mario, łaskiś pełna, Pan jest z Tobą, to rzecz pewna.
Przynosicie dzisiaj betlejemskie światło pokoju. Światło jest symbolem Chrystusa, który jest światłością świata. Łatwiej jest przynieść światło, choć i to łączy się z ogromnym wysiłkiem. Ale znacznie trudniej jest czynić to, czego dokonał święty Jan Chrzciciel, który świadczył o światłości. Na czym polega dawanie tego świadectwa? Na tym, co wyraża jedna z form przyrzeczenia harcerskiego. Oto one. Na mój honor, z łaską Bożą, przyrzekam całym życiem służyć Bogu, Kościołowi, mojej Ojczyźnie i Europie chrześcijańskiej. Nieść w każdej potrzebie pomoc bliźnim i przestrzegać prawa harcerskiego. Serdecznie witam wszystkich tu zebranych i życzę sił, ażeby wypełniać tak rozumiane przyrzeczenie harcerskie.
Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami.
Drodzy w Chrystusie, radujmy się dzisiaj tym światłem, które rozbłysło w Betlejem, a dzięki harcerskiej służbie poprzez Słowację dotarło do Polski, a dzisiaj do nas. Przekroczyło granice i przyszło do nas. To światło betlejemskie, myśląc po ludzku i tak patrząc się na ten płomień, nie jest czymś wielkim i nie ogrzeje wielu. Ale gdy zostanie umieszczone w ciemnym pomieszczeniu, tak jak w symbolu mszy świętych roratnich i zacienionych kościołów, wówczas następuje radykalna zmiana. Podobnie jest z głębią naszych serc. Jeśli uwierzymy, że to światło Chrztu Świętego zostało zapalone nie tylko na czas naszego życia, ale na wieczność, wtedy mamy siłę nie z nas samych, ale z Boga, który jest w nas i który chce rodzić się w nas.
Ludzie dalej mogą go nie przyjmować, czynić wszystko, żeby je zdmuchnąć, żeby przestało świecić, a wtedy nastałaby już tylko ciemność. Drodzy bracia i siostry, drodzy druhny i druhowie, dostrzegamy, że w człowieku, który jest istotą niespokojnego serca i zbyt pysznego rozumu, zbyt mało jest czuwających serc, a za dużo odruchów antyadwentowych. Dlatego dobrze, że tutaj przychodzicie i z tego miejsca ten płomień rozchodzi się po całej Polsce. Płomień nadziei, pokoju, wiary, miłości, służby.
Dzisiaj mamy taką niesamowicie szczególną okazję trzydziestolecia przekazywania przez polskich harcerzy Związku Harcerstwa Polskiego Betlejemskiego Światła Pokoju. My sobie już nie wyobrażamy Betlejemskiego Światła Pokoju bez Jasnej Góry. I dlatego dzisiaj chciałabym, żeby symbolem tej naszej wiary w to, że możemy zawsze tutaj liczyć na ciepłe przyjęcie i że mamy takie same ideały i te same wartości, żeby ten złoty medal Betlejemskiego Światła Pokoju był symbolem tego, że będzie tak, jak i było. Księże arcybiskupie, to jest dla mnie niesamowity zaszczyt być tutaj, chociaż zastępuję swoją druhnę szefową naczelniczkę, ale mam nadzieję, że wystarczająco godnie. Dziękuję za tą homilię dzisiaj. Dziękuję za to, że mogliśmy mówić o tym, żeby nie gasić ducha i żeby światło pokazywało, gdzie jest prawda. To było dla mnie bardzo umacniające. Dziękuję.
Dziękuję. Życzę radości i pokoju na wszystkich żebrach, i osobistych, i wspólnotowych.
Nie byłoby nas na Jasnej Górze bez lokalnego harcerstwa. Poproszę druha komendanta Hufca Częstochowa, dla niego również mamy medal. Dziękuję za to, że zawsze tutaj jesteście. Dziękuję za waszą służbę, która nigdy, nigdy nie traci na intensywności. Jesteście dla nas wzorem. Dziękuję.
Niech to światło, które tutaj świeci z Jasnej Góry poprzez chociażby nawet mgliste dni czy wieczory, ale tą wieżę widać z daleka, niech ono nigdy nie zagaśnie w naszych sercach, w naszych sumieniach i niech rozchodzi się na całą Polskę i wszędzie tam, gdzie żyjemy, gdzie służymy Bogu, Polsce i drugiemu człowiekowi. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen. Oto Pan Bóg przyjdzie, z rzeszą świętych nam przybędzie. Wielka światłość w dzieniów będzie. Alleluja, alleluja.